Witam, witam serdecznie. <laughs> Mam dla Was dzisiaj wspaniałą niespodziankę na nowy początek dnia, kochani. Wybierz kartę, cudowną kartę przesłania Archanioła Michaela na dzisiejszy dzień. Mamy cudowną lawę, cudowny Palo Santo, cudowny ametyst. Możecie to oczywiście zakupić w moim sklepiku. I dzisiaj mam dyżur na jedno pytanko od godziny 11 do 12, czyli opłacacie, wysyłacie dowód wpłaty do mnie. I kochani, momencik, ktoś dzwoni. Wysyłacie dowód wpłaty do mnie i kochani, możecie dzwonić. 3 minuty rozmowa. Więc dobrze, jeżeli wybrałeś lawę, jakie jest przesłanie? No właśnie, ufaj swoim marzeniom, ufaj temu, co czujesz. Archanioł Michael tutaj jakby chroni Ciebie i daje Ci taką możliwą ścieżkę uzdrawiania i ochrony, słucha Ciebie w sensie pozytywnym. Jeżeli wybrałeś tutaj Palo Santo, idź do przodu, nie bój się, nie bój się, idź do przodu, daj sobie szansę przede wszystkim. Aniołowie zawsze idą przy Tobie, zawsze idą u Twojego boku, zawsze dają Ci szansę, więc cudowna karta. I trzecia karta, możesz pomyśleć pytanie albo trzymać sobie to jako taką przewodnią